Witam w kolejnej odsłonie modułu. Tak mam zrobione. Musiałem poprawić farbą peron, bo zrobiłem czerwony pas, ale mi się to nie podobało, ponieważ ten peron tak nie jest idealnie za prosty. To wycinane było nożyczkami. A tak tego na szaro jest, tak tego nie widać. Jak czerwone pasy były, to bardziej było widoczne, dlatego wolałem to czerwone pasy zamalować i zostawić tak jak jest. Także na razie mam zrobione tyle. Miałem problem z tymi latarkami, bo ta latarka jest chyba tak się nie mylę, zwarcie robiła. No i też zrobiłem taki mały myk, że podłączałem pod jeden sterownik pod kable brązowe przy lampkach, a następny robiłem pod kable żółte przy lampkach. Myślałem, że to nie da nic, że to nie będzie robiło żadnej różnicy, a się okazało, że robiło różnicę, bo nie świeciło mi nic. Odłączyłem kabel od ten cały tak zwany zero, o tam gdzie miałem oba podłączone, to świeciło. Podłączyłem drugi kabel, tamten włączyłem, świeciło. Czyli musiałem biegi zamienić i jeden, jedna skrzyneczka, połowę skrzyneczki jest podpięte pod tak zwany minus zamiast na plus, a na plus podpięty jest inny kabel, bo jednak się okazało, że nie mogłem robić, że na jedne na żółte, drugie na brązowe. Trzeba było zrobić wszystko w jednym kolorze, no ale poradziłem sobie. No ale jedna latarka robiła zwarcie, mimo że kable zamieniłem, bo myślałem, że coś jest nie tak, ale mimo że kable zamieniłem, to i tak mi po prostu nie świeciła, to czyli jedna mi nie świeci, ale no trudno. To sobie zaznaczyłem L lampy, D domki i świecą mi te trzy. Czwarta mi nie świeci, bo tam robiła zwarcie, czyli tam coś musiało być nie tak na kablach, czyli jest niepodłączone. Można powiedzieć, że lampa się spaliła i dworzec i nastawnia kolejowa też świecą. Tutaj z boku też, a z drugiej strony wygląda tak oświetlenie. Czyli tu jest wejście na dworzec. To jest taki dworzec, taki można powiedzieć wioskowy. Jest wyjście na peron. Wyjście takie na peron. Na poczekalnię można powiedzieć. To wygląda, jakby to był taki dworzec, można powiedzieć, z jakimś magazynem z boku. Tutaj mamy dwa wejścia na poczekalnię. Jakiś domek z magazynem. Nie wiem, tutaj może jest yy, coś z kasą biletową. Poczekalnia, kasa biletowa i jakiś magazynek. No taki dworzec miałem z rozbiórki po jakimś makiecie.
Ale teraz mogę... Aha, tu i tu. Mogę teraz... Mogę teraz oba świecić. Przedtem świeciło tylko jedno. Ale musiałem zamienić jednak kierunki i w jednym i świeci. Także elegancko. Dostałem od znajomego z youtubera taki prezencik. Dzisiaj przyszło. Łuki, tory. No to, to się pomału do czegoś zawsze wykorzysta. Zasilacz mechano silny, bardzo dobry, elegancki. Także jestem zadowolony. Tutaj kolejne łuki, tory z torem zasilającym Mechano na pewno będą wykorzystane. Najbardziej jestem zadowolony z rozjazdu, bo mam kolejny rozjazd. To się przyda na kolejnym module. Będę musiał jakoś pokombinować. Zrobić taki boczny przejazd, jeszcze jeden. No i tutaj dostałem też takie yy, semafory, ale ja nie będę oświetlał je, bo nawet nie wiem jak. Wiesz, żeby to było kablami już polutowane, a tak to nie wiadomo. Może tutaj są cztery lampki, są cztery T, no ale kurde, cztery przełączniki, to przełączników nie mam. Ale ja prezentów nie wyrzucam, prezenty wykorzystam, także ja sobie tak postawię, przykleję i semafory będą, ale świecić nie będą, bo ja tam na takim czymś to ja się nie znam. Elektryk, elektronikiem nie jestem. Aha, czekaj, tu jest jakiś, to nie, to nie jest przełącznik, myślałem, że to jest przełącznik. Nie, to nie jest przełącznik, to jest jakaś płytka, nie wiem do czego nawet. Powiem tak, prezentów nie będę wyrzucał, ja to wykorzystam. To jest dziwny semafor, bo tu jest aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć lampów. Tak by to wyglądało. Nie znam się na tym za bardzo, no ale jakoś to się wykorzysta. Nawet nie wiem, gdzie one powinny stać, w których miejscach. T, a T. Tu gdzieś przy dworcu idą. Każdy będzie miał wyjazd. No, z prezenty, z prezentów skorzystam i je ten gdzieś tutaj się na moduł da te lampy, ale z kablami to już się kombinował nie będę. Przełączników też nie mam. Tu też kombinował nie będę. Ale jest fajny prezent, zadowolony jestem elegancko. Dzięki serdeczne. Dałem na chwilę na pauzę, bo musiałem kable przyłożyć, bo używałem do światła tego przełącznika. A teraz wypróbuję tory, bo je czyściłem, bo miałem trochę klejem zalane. Czekaj, tu, tu, a tu.
Muszę sprawdzić gdzie więcej. Aha, tam jeszcze trochę jedzie, za twardo. Tu muszę zobaczyć kamyki, czy nie, nie haczą. No. Dobra, tu będę musiał... A, dobra, jest tutaj. Kamyczki, kamyczki, kamyczki ze szutra. Kamyczki ze szutra. Kamyczki ze szutra. Dobra. O, tu tam jeszcze. Dobra, potem sobie zobaczę. Wyłączymy. Zobaczymy dwójkę. Aha, tam podskoczył. Tutaj gdzieś... O, jest kamyk. Dobra. To żebym jeszcze nie stegował. Tu są kamy. Okej. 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 Dobra. Tu jest boczny tor, jest nieczynny. Teraz wypróbujemy. O, tutaj. Tutaj trzeba. Bo jeszcze nie sprawdzałem to pierwszy raz teraz po tym klejeniu. Tak tego nie sprawdzałem. Muszę tu tak szutra za bardzo. Wow! Jedną ręką. Dobra. Ok, potem jeszcze tu muszę te kamyczki zobaczyć przy tych sztorach. Ale jest ok. Wyłączamy. Także tak wygląda do, do tej pory. Także nastawnia kolejowa jest. Kolejna, dworzec z magazynem, taki wioskowy, peroniki, latarnie. Tam dam te semafory, powkładam. Tylko muszę zobaczyć mniej więcej gdzie, w którym miejscu. A przy okazji się karniemy na makiecie. Także tutaj cały czas grzeję tym P K P Energetyka, bo mi się bardzo ten składzik podoba, kartonowy. To sobie grzejemy tym. Pyk. Dzisiaj by trzeba będzie zamienić, inne składziki dać.
Damy sobie tutaj. I sobie dzisiaj zamienimy tabor. Ten jest przepiękny. P K P Energetyka. Nim się jeszcze pobawię. Także już praktycznie drugi tydzień się nie bawię, bo to mi się bardzo podoba. Mimo że kartonowe, ale jest przepiękne. Jeszcze raz, jeszcze raz tutaj rzut na modułek. Także już widać, coraz ładniejszy jest. Dech praktycznie już nie widać z tych palet. Tu jeszcze z tyłu jest, ale tu będzie tak trawa posiana. No i tak będę musiał tory jeszcze raz poczyścić, dlatego że jeszcze tutaj będę używał wikolu i to możemy się na tory coś spryskać. Będę trawę siał. No oczywiście tu ten szuter mi wyszedł trochę na ulicę, ale tutaj będzie zrobiona trawa, nie? Wzdłuż tego tu będzie trochę trawy. Także ona będzie gdzieś, tak jak tu mamy ten uskok, nie? To tutaj będzie dotąd ten asfalt. A tu już będzie trawa, nie? To już będzie trawa. Tu już będzie trawa, trawa, trawa. Z drugiej strony będzie trawa tutaj. Tu będzie trawa, trawa, trawa. Także tak będzie się pracować. Ja muszę do końca, do świąt muszę to zrobić, do świąt muszę, żeby to tu mi znikło, muszę to wysprzątać. Bo będzie tutaj biegała Lusia z perłą, to żeby było miejsca, to muszę to wszystko, mój cały warsztacik wysprzątać na czysto, dlatego muszę się postarać, żeby to zrobić do świąt.
No i najwyżej ludziki, jak jakieś dojdą, to dopiero to mogę tam w piwnicy tam przykleić ludzików na peronach, bo nie będę specjalnie czekał tutaj, aż ludziki dojdą. Ludziki mogą dojść w każdej chwili. Także dojść. No semafory wykorzystam na pewno, no ale nie będę ich oświetlał, bo ja się na elektronice nie znam. A po drugie, no nie mam tyle przełączników, żeby sterować światłami. Także, ale mimo wszystko tak dziękuję osobie z youtubera na kanale za ten wspaniały prezent. Także bardzo się cieszę, to się przyda. Także z każdego prezentu jestem zadowolony. No to do następnego. Hej. Teraz pójdę sobie zmienić tabor na makiecie, ten strażacki na inny. No i będę dalej się tutaj grzebał.